Dzień dobry, z tej strony Miłosz z bloga Świadomy Trening, a dzisiaj kolejny odcinek z serii treningowej i porozmawiamy sobie trochę o schematach treningowych. Kto mnie dłużej obserwuje, a szczególnie na TikToku, bo tutaj dosyć często ten temat się powiela, czyli na przykład dostaję jakieś pytania, czy trening trzy razy F B W w tygodniu jest spoko, czy Power Hypertrophy Upper Lower, czyli skrótowo P H U L jest ok, czy jeżeli mam taki trening, to jest dobrze, czy źle, czy coś zmienić. No i zawsze na takie pytania odpowiedź może być tylko jedna, czyli że sam schemat treningowy tak naprawdę niewiele mówi o samym treningu. No bo jeżeli ktoś ci powie, że trenuje trzy razy F B W w tygodniu, to tak naprawdę o jego treningu wiesz tyle, że on jest i że jest trzy razy w tygodniu i tak naprawdę nic więcej sam schemat treningowy nie mówi. Także zacznijmy od tego, że schemat treningowy jest tylko pewną pomocą, punktem wyjścia, czy też właśnie jakimś schematem, według którego później będziemy rozpisywać plan treningowy. No i schemat treningowy sam z siebie właściwie nic o tym planie nie mówi. Także tutaj swoją drogą zastanawiałem się, czy nazwać ten odcinek, jaki schemat treningowy wybrać, czy jaki schemat treningowy jest najlepszy. Gdybym wybrał ten drugi tytuł, to bym w sumie już mógł zakończyć podcast, bo tak naprawdę nie ma najlepszego schematu treningowego i dobrze ułożony split będzie lepszy niż źle ułożone F B W. No bo przyjęło się tak, że split to jest w ogóle do dupy i nie powinno się nim trenować. Jeszcze sobie na ten temat porozmawiamy dzisiaj. No ale tak się przyjęło, że F B W, szczególnie dla początkującego, to jest spoko. No dobrze, tylko że jeżeli to F B W za mocno przeładujemy albo będzie zbyt lekkie, no to nie będziemy notować tych efektów, które chcemy, tak? A jeżeli ten trening split będzie ułożony ok, no to będzie zdecydowanie lepszy od tego źle ułożonego F B W. Także sam schemat niestety nic konkretnego nie mówi. Faktem jest jednak, że dla konkretnej ilości treningów w tygodniu raczej będziemy preferować jakieś konkretne schematy. No bo punktem wyjścia jest tutaj fakt, że trenowanie partii raz w tygodniu jest niewystarczające. I teraz tutaj znowu z gwiazdeczką, ponieważ jeżeli mówimy głównie o tych najczęstszych celach treningowych, czyli budowanie masy mięśniowej, czy też budowanie siły. No i tutaj w tych dwóch celach trenowanie partii, czy też ruchu raz w tygodniu jest zdecydowanie zbyt rzadkie. W kontekście budowania masy mięśniowej będzie to pobudzanie syntezy protein mięśniowych, która powinna być częstsza, zdecydowanie częstsza niż raz w tygodniu. No a z drugiej strony mamy adaptacje nerwowe, które budują nam siłę i jeżeli naszym celem jest zwiększanie siły, to tu również powinniśmy trenować częściej. Więc takie minimum, z jakiego się wychodzi, to jest trenowanie dwa razy w tygodniu danej partii mięśniowej, czy też danego ruchu, bo tu właśnie jeżeli ktoś bardziej się skupia na hipertrofii, to częściej jest właśnie to podejście mięśniowe, czyli skupiamy się ile, par-, ile serii robimy na daną partię, czy też na daną grupę partii, a z kolei jeżeli ćwiczymy bardziej w cudzysłowie pod siłę, no to tutaj często właśnie patrzymy na te ruchy. No i jak już pewnie wiecie z moich podcastów, ja jestem raczej zwolennikiem patrzenia na ruchy, aniżeli na konkretne partie mięśniowe i to w sumie nie tylko przy treningu siły, ale również przy treningu masy. No ale nie o tym jest ten odcinek, więc wróćmy sobie do schematów treningowych.
Czyli po pierwsze, punktem wyjścia jest to, że chcemy trenować czy to partię, czy ruch, obojętnie jak do tego podejdziemy, co najmniej dwa razy w tygodniu. I tutaj już właśnie wychodzi, dlaczego taki split jest, no taki typowy split, tutaj jeszcze dodam, jest nie do końca optymalny, no bo trening dzielony, bo być może ktoś nie wie, o czym mówię w kontekście splitu, no to to jest taki trening, w którym trenujemy partię raz w tygodniu. To jest właściwie definicja splita, że trenujemy partię raz w tygodniu i najczęściej się dzieli to, że jak to było, że w poniedziałek trenujemy klatę i biceps, w środę plecy i triceps, a w piątek nogi i barki. Czyli widzicie, że tutaj każdą partię mięśniową poniekąd trenujemy tylko raz w tygodniu, co prawda te ruchy, w sumie ruchy też trenujemy raz w tygodniu, bo tutaj chciałem dodać, że na przykład jeżeli się podciągamy i trenujemy plecy, to wiadomo, że tu biceps też pracuje, więc ten biceps być może rzeczywiście będzie angażowany częściej niż raz w tygodniu. No niemniej, tak czy inaczej, trening dzielony, taki typowy split, z definicji zakłada trenowanie partii raz w tygodniu. No i właśnie dlatego jest taki, powiedzmy, hejt na trening split, no bo tak jak powiedziałem, dwa razy w tygodniu to jest takie absolutne minimum, żeby notować jakieś realne postępy w kontekście budowy masy mięśniowej, czy też budowy siły. A to są przecież najczęstsze cele w ogóle chodzenia si- na siłownię, treningu siłowego. Zresztą tak swoją drogą budowanie siły jest zawsze celem treningu siłowego. Jeżeli trenujemy siłowo, to chcemy zwiększyć siłę. Oczywiście rodzajów siły jest bardzo dużo. Ćwiczenie siły maksymalnej to jest tylko jakaś tam podczęść tego trenowania siły, no ale tak czy inaczej głównym celem treningu siłowego jest zwiększenie siły. A to tylko taki off-top. Dobra, zatem jak wiemy, że musimy co najmniej trenować dwa razy w tygodniu pewną, pewną każdą partię, czy też każdą partię, na której nam zależy, czy też ruch, na którym nam zależy, no to tutaj wiemy, że już będziemy mieli pewien okrojony zestaw schematów do wyboru. No i właśnie często tutaj zależną od tego, jaki schemat będziemy wybierać, jest częstotliwość w skali tygodnia. No i najczęściej, nie oszukujmy się, jest to trzy albo cztery treningi w tygodniu, ale my sobie przejdziemy od dwóch do sześciu. No i idziemy po kolei. Jeżeli ktoś trenuje dwa razy w tygodniu, no to biorąc pod uwagę to założenie, które już wcześniej powiedziałem i wytłumaczyłem, no to tutaj nie ma innej opcji. Musimy trenować całe ciało dwa razy, czyli F B W, Full Body Workout, bo to też nie dodałem, czyli właśnie z definicji trenujemy całe ciało na jednej jednostce treningowej. I teraz oczywiście można to robić tak, że na przykład na, jeżeli chcemy trenować dwa razy w tygodniu oczywiście, to możemy robić to tak, że na jednej jednostce treningowej na przykład troszkę bardziej położymy akcent na górę ciała, a na drugim treningu troszkę bardziej na dół ciała. No ale tu właśnie wychodzi kwestia samego targetowania jednostek treningowych, czyli czy to ma być jednostka właśnie stricte ta najcięższa, czy też może regeneracyjna, czy rehabilitacyjna, to, to też już jest zupełnie inny temat, być może na inny odcinek podcastu, ale na pewno jeżeli chcesz więcej o tym posłuchać, to przedstawiam sponsora, akurat a propos, E, mój kurs rozpisywania planów treningowych, gdzie znajdziesz ponad czternaście godzin konkretnych materiałów, które pozwolą rozpisywać Ci plany treningowe, które będą skuteczne, a to przecież najważniejsze. Znajdziesz tam tematy takie jak cykl treningowy, schematy rozwijania zdolności motorycznych, analizy przypadku, przykładowe plany i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę ogrom materiału, także polecam. A wracając do tematu, jeżeli trenujemy dwa razy w tygodniu, no to tutaj F B W będzie no zasadne właśnie z tego powodu, o którym wspomniałem. Możemy sobie jak-, jakoś targetować to F B W, no bo wiadomo, jeżeli na przykład mamy jednostkę tylko, e, górę ciała, a zrobimy sobie jakieś bardzo leciutkie goblet squaty, no to na przykład pytanie, czy to dalej jest jednostka góry ciała, czy jednak F B W? No właśnie, to, to jest trochę teoretyzowania, no bo tak jak mówię, same schematy służą tylko pewnemu szkieletowi do następnego układania planu, a nie do samego układania planu w sobie, no bo właśnie tutaj taka teoria, nie? Jeżeli robimy bardzo ciężko na przykład górę i dorzucimy sobie tam gdzieś jedną seryjkę goblet squatów, to to jest F B W, czy, czy jeszcze nie, czy już nie, albo, albo co? <laughs> Tak czy inaczej, po raz trzeci powtórzę, dwie jednostki w tygodniu to tu dużego pola do manewru nie zostawiają i będzie to prawdopodobnie dwa razy trening F B W. Dalej, jeżeli mamy trzy jednostki treningowe w tygodniu, no to tu też raczej skłaniałbym się do treningu trzy razy F B W, czyli trzy razy całe ciało, szczególnie dla osób początkujących, gdzie ten częstszy trening będzie miał jeszcze swoje dodatkowe zalety. I tutaj podobnie jak przy dwóch treningach w tygodniu możemy sobie jakoś tam targetować te pojedyncze treningi. No ewentualnie jeszcze trzy razy w tygodniu można sobie rozłożyć właśnie na jakiś podział binarny, czyli na przykład góra, dół, przód, tył albo siła, masa i dodatkowo do tego F B W. Czyli na przykład góra, dół plus F B W i tu też mamy trzy treningi w tygodniu albo push, pull, F B W. Oczywiście im więcej tych treningów w tygodniu będzie, tym te możliwości nam się będą rozrastać. No i właśnie tutaj już w przypadku trzech treningów w tygodniu mamy jakiś tam wybór, biorąc oczywiście pod uwagę założenie, który, o którym sobie powiedzieliśmy na początku. Dobra, idziemy do czterech treningów w tygodniu. Tutaj już cztery razy F B W być może nie będzie optymalne, ponieważ jeżeli mamy cztery treningi w tygodniu, to co najmniej jeden raz będziemy musieli wykonać trening dzień po dniu. No i tutaj najczęściej wykorzystuje się takie plany jak plany, schematy treningowe jak P H U L, czyli wspomniany już przeze mnie Power Hypertrophy Upper Lower, czyli jedna jednostka typowo pod siłę, druga jednostka typowo pod hipertrofię, trzecia jednostka typowo na górę i czwarta jednostka typowo na dół. No i tu też właśnie jest kwestia tego, że wcześniej mówiłem o ruchach czy też konkretnych mięśniach, a jednostka power, a jednostka hypertrophy, no to będzie prawdopodobnie jednostka całego ciała, tylko po prostu na przykład na innych zakresach powtórzeń, na innej intensywności i tak dalej, i tak dalej. Także widzicie, że tutaj jednostki treningowe też można na wszelakie sposoby w ogóle rozróżniać.
I to też potwierdza to, co mówię od samego początku, że tak naprawdę schemat treningowy jest tylko pewnym szkieletem, do którego potem będziemy wkładać wszystko inne. Innym sposobem na zagospodarowanie czterech treningów w tygodniu może być upper, lower, upper, lower albo push-pull legs plus F B W. No i właśnie przy trzech treningach w tygodniu push-pull legs też tak nie do końca w sumie nie wspomniałem w ogóle. No i właśnie chociażby z tego powodu, że często tam partia będzie trenowana raz w tygodniu, więc może to nie będzie optymalne. Tutaj jeszcze właśnie małe zastrzeżenie a propos tego jednego czy też dwóch razy w tygodniu, że tutaj mówimy o osobach bez dopingu. Bo jeżeli ktoś bierze doping, no to tutaj, że tak powiem, bodziec hipertroficzny czy też bodziec do rozwoju płynie trochę skądinąd i nie musi być on wywołany treningowo, także tutaj zasady gry się trochę zmieniają. Wygląda to nieco inaczej, dlatego też właśnie splitem trenują najczęściej zawodowi kulturyści. W sumie od nich się wziął ten trening, z tego co mi wiadomo. W sumie historia treningu split to na pewno jest bardzo, bardzo długa. Niemniej, no właśnie kulturyści zazwyczaj trenują splitem, ponieważ oni chcą jak najmocniej właśnie dowalić tę jedną partię. Znaczy może inaczej, chcieli, bo teraz też się ta koncepcja zmienia. No ale zamysł był taki, że właśnie jak najbardziej dowalić jedną partię, no to fajnie jest to robić na jednym treningu, żeby się skupić, żeby cały czas robić tam parę ćwiczeń wokół jednej partii mięśniowej i tak dalej, i tak dalej. Niemniej chodzi mi tylko o to tutaj, żeby powiedzieć, że właśnie te osoby były na dopingu i dlatego ten, ten schemat treningowy był tam tak popularny i przynosił efekty. Dobra, czyli przy czterech treningach w tygodniu wyszło nam P H U L, U L U L albo push-pull legs i F B W. No i dobra, i w sumie trzy i cztery treningi w tygodniu to tak jak powiedziałem jest najczęstszy wybór, więc tutaj już macie cały schemat w ogóle, schemat schematów do wyboru, a jeszcze sobie tylko powiemy trzy słowa o pięciu i sześciu treningach w tygodniu. No to przy pięciu treningach w tygodniu, pomijając oczywistości takie jak dodanie kolejnej jednostki F B W czy jakiejś jednej konkretnej jednostki, no to tu też może się sprawdzić połączenie push-pull legs i upper lower, akurat na wypełnienie pięciu dni treningowych. Jednak tak jak mówię, zawsze możemy sobie do tych czterech dni w tygodniu dorzucić jeszcze jedną jakąś jednostkę, bo właściwie jeżeli na cztery dni w tygodniu na tych schematach, które sobie powiedzieliśmy wcześniej, wypełniliśmy to nasze założenie trenowania partii czy też ruchu co najmniej dwa razy w tygodniu, no to jeżeli dorzucimy do tego jakąkolwiek jednostkę, no to to założenie też będzie spełnione. Dlatego właśnie tutaj pięć i sześć razy w tygodniu będzie tak trochę po macoszemu potraktowane, no ale tak jak powiedziałem, jeżeli spełnimy to na cztery dni w tygodniu, to właściwie piąta i szósta jednostka treningowa będzie um, dowolna, aby spełnić to, no, to nasze pierwotne założenie. Niemniej przy właśnie pięciu jednostkach w tygodniu push-pull legs upper lower, czyli hybryda dwóch z poprzednich będzie spoko, a przy sześciu jednostkach w tygodniu możemy sobie pomyśleć o, uwaga, treningu split.
I tak, nie żartuję, trening split przy sześciu treningach w tygodniu może być spoko, jednak z pewnym zastrzeżeniem, że tutaj skracamy mikrocykl treningowy. Czy robimy na przykład A B C, A B C, przerwa. O tym, że mikrocykl może trwać mniej lub więcej niż siedem dni, powiedzieliśmy sobie w jednym z poprzednich odcinków podcastu. Podlinkuję go oczywiście w opisie. No i tutaj mamy świetny przykład, że jeżeli ktoś trenuje sześć razy w tygodniu, no to może sobie spokojnie zrobić takiego typowego splita i powtórzyć go po prostu dwa razy w tygodniu i to też będzie naprawdę fajny trening. No tylko że wiadomo, nie każdy może sobie pozwolić na sześć treningów w tygodniu, może być to czasochłonne. No i kwestia tego oczywiście, jak ułożymy plan wewnątrz tego schematu, bo tak jak już powiedziałem, mam nadzieję wiele razy i mam nadzieję, że, się, że to wybrzmi i że będziesz o tym pamiętać, że to jest tylko schemat treningowy, który właściwie nic o treningu jako całości nie mówi. Zatem jeszcze raz, krótko podsumowując. Chodzi o to, że chcemy trenować każdą partię czy też ruch co najmniej dwa razy w tygodniu. Także jeżeli trenujemy dwa razy w tygodniu, musi to być właściwie dwa razy F B W. Jeżeli mamy trzy treningi w tygodniu, będziemy się raczej skłaniać ku trzech treningach, e, trzech, żeby mieć trzy razy w tygodniu F B W, ewentualnie F B W plus jakiś binarny podział, na przykład góra-dół. Przy czterech treningach w tygodniu często sprawdzą się takie treningi jak push-pull, upper-lower, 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 czy też push-pull legs i dodatkowa jednostka F B W. Możemy też skorzystać ze schematu upper-lower, push-pull, czyli znowu mniej więcej hybryda dwóch pozostałych. Przy pięciu i sześciu jednostkach w tygodniu możemy wykorzystać te schematy, o których mówiliśmy przy czterech jednostkach w tygodniu i dodać sobie do tego jakąś kolejną jednostkę, albo F B W, albo jakąś bardziej stargetowaną, lub zmniejszyć, skrócić, o, skrócić mikrocykl treningowy i powtarzać jakieś mniejsze schematy częściej. No tutaj szczególnie przy sześciu i więcej treningach w tygodniu to się sprawdzi. I to wszystko, co dzisiaj dla Ciebie miałem. Przypominam, że na Spotify i iTunes jest możliwość oceny, także jeżeli podobają Ci się moje podcasty, to wystaw mi jedyną słuszną ocenkę, czyli oczywiście piątkę. I na koniec klasycznie zachęcam Cię do podzielenia się tym odcinkiem z innymi, a jeżeli cenisz to, co robię, do postawienia mi wirtualnej kawy. A możesz to zrobić pod adresem świadomy trening kropka p l slash kawa. Jeżeli masz do mnie jakiekolwiek pytania, to napisz do mnie na Instagramie albo pod adres kontakt małpa świadomy trening kropka p l. Wszystkie adresy oczywiście bez polskich znaków, czyli przez S. Mówił Miłosz Szkudlarek i słyszymy się w następnym podcaście.